Kamera w zapisie, dźwięk w zapisie, cisza na planie i akcja!
Jesteśmy na Sanddance. Blanka ostrzegała mnie, że tutaj będzie opór. Sprawdźmy to. Natalia.
Adam, Filip, Kosper,
Kuba,
Wojtek,
Julia, Kaja, Agata, Łódź, Krosno,
Warszawka,
Poznań, Białystok,
Elbląg. Sanddance to
miejsce, w którym się znajdujemy.
Wiele pięknych kobiet.
Pot na twarzy.
Super zabawa.
Mógłbym być lepszym D J-em.
Mega impreza.
Mega impreza.
Najlepsza impreza na całym świecie.
Hiszpania.
Z obozów młodzieżowych przywiozę opaleniznę,
wiele energii,
dużo nowych znajomości,
kilka kilogramów, Eee, grypę.
najlepsze wspomnienia, Może chłopaka.
Może jakąś dziewczynę.
Funclub.
Summer holiday.
Happy place. Now I'm left here. Happy place. Now I'm left.
Summer holiday.